Dama kier.
Jesteś skandaliczna.
No.
Nas jest dwóch.
Aha. To będzie razem czy osobno? A co miałam robić? Wyjść za jakiegoś farmera, który przychodziłby co rano pijany w trzy dupy i mówił: kurwa, powiedz mi, kurwa, co mam robić?
Po prostu nie rozumiem, jak mogłaś opuścić swoje własne dziecko.
A ty szybko je zabrałaś.
Nie, to za dużo, nie.
No co ty?
Dziękuję ci bardzo. Super. Idę przymierzyć.
Okej. Najpierw kasa. Podwójnie. Nie byliśmy szczęśliwi. Byłaś szczęśliwa?
Nie jesteś za stara. Zrób sobie dziecko teraz.
Super. Mogę. <clears throat> Tak długo biorę pigułki, że chyba jestem bezpłodna. A to jest twoja matka, twoje dziecko. Zawsze chciałaś się mnie pozbyć. Tego się właśnie bałam. Przyjechałam tu, bo myślałam, że... Chciałam tylko...
Przestań się martwić. Po prostu przestań. Przecież ja cię kocham.